Dzień dobry, witam was bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Cynk. Mam nadzieję, że macie dobry humor, jeśli nie, to mówi się trudno i wam nie pomogę, ale możecie mi wysłać donata, link w opisie. <laughs> Dobra, teraz prawidłowo się przywitam, nie widzieliście poprzedniego, więc teraz się prawidłowo przywitam. <clears throat> Głupawki troszkę dostaję. Dzień dobry. Cynk z tej strony. Czytanie komentarzy. A jednak pierdolę. Dam tam pierwsze przywitanie. 23, 27. Nie no pewnie, niech się patola bije po mordach. Najwyżej tam z dwóch, trzech będzie miało rozwalone głowy i se zginie. To problem rodziny i ludzi, którzy będą musieli sprzątać ich z lasu. A tak serio to chyba najgłupsza rzecz, jaką od ciebie usłyszałem. Ogólnie będąc szczerym, to ja nie pamiętam, żebym coś takiego mówił i to jest fragment, który ja mówię, więc możecie sobie posłuchać i sprawdźmy, co ja takiego gadam. Bo może palnąłem.
Dodając, że ogólnie to
Nie mam nic przeciwko temu, jeżeli walczą między sobą i nie wciągają w to innych ludzi. To nie mam absolutnie żadnego problemu z tym i niech się nawalają, to ich życia, ich twarze, ich ryje. Więc jakby dla mnie bicie się. Nie przeszkadza mi to absolutnie. Problem się zaczyna, kiedy robią to na ulicy i wciągają w to niewinnych ludzi i po prostu atakują. Wtedy to jest problem, uważam.
podziwia
Przepraszam cię bardzo, ale bardzo rozsądne słowa, żem tu powiedział, czyli ich nie cofam. A z drugiej strony, jeżeli leją się po mordach i się zabijają nawzajem, no to też mam to w dupie, nie znam tych ludzi, kompletnie mnie nie obchodzą. No nie wiem, no to tak jakbym miał się przejmować każdym umierającym człowiekiem na ziemi, nie mógłbym funkcjonować normalnie. Nie znam tych ludzi, nie są dla mnie ważni, jak sami dla siebie pobiją się, bo chcą im się lać po mordach i potem sobie umierają z tego, to też mam to w dupie. Więc dla mnie to są bardzo mądre słowa, akurat to, co powiedziałem, natomiast nie mówiłem tam o żadnej śmierci, ale dodam teraz, że się zgadzam ze słowami, nawet tymi, co piszesz. Firma z Węgier nie promuje PiSu, a kandydata z PO. Ciekawe. Co do Mentzena, to fajnie mruczy pod nosem i tu buźka uśmiechnięta, nawet kulturalny Sławomir. I drugi komentarz tej samej osoby, Mara. Cynku, Ukraina obecnie nie ma szczelnych granic, więc nie ma szans na NATO. Zawsze, wszędzie będzie tak, że będą się wpieprzać w politykę polską inne kraje, żeby mieć swoich tam pionków, tak? Nie bez powodu mamy bardzo dużo różnych umów, które są, że tak powiem, niezbyt dobre dla Polski. Tak czy inaczej, no tak, no Ukraina aktualnie niby nie ma szans na dostanie się do NATO, ale chuj wie tak naprawdę, nie wiesz. Nie wiesz tego. Może zaraz być o 180 stopni, wszystko się przekręcić i się okaże, że się dostaną. Kraje, firmy i tym podobne, tak? Każdy chce coś ukąsić coś dla siebie. W Kazachstanie przemoc domowa była traktowana jako wykroczenie, groziła za to grzywna. Teraz jest uznana za przestępstwo. Gdy ofiara doznała dużego uszczerbku na zdrowiu, kara sprawcy może wynieść do 3 lat pozbawienia wolności. Restauracja, w której ten człowiek zaatakował żonę, należała do niego. Pracownicy nie reagowali. No ja sobie domyślam się, że po prostu bali się pracownicy o to, że zniszczy im życie, no bo on też był wpływowym politykiem. Forsy pewnie miał jak lodu, jego rodzina w ogóle rządzi krajem, no to rzeczywiście jest ten strach, że i wam się uberwie, ale z drugiej strony No nie wiem, no to jest troszeczkę niewyobrażalne, gdzie sobie patrzysz po prostu i słuchasz, jak ktoś jest katowany, a ty sobie siedzisz i patrzysz, albo skulasz głowę i patrzysz w ziemię. No to przecież to jest trochę dziwne dla mnie. Ale w dzisiejszych czasach ludzie po prostu nagrywają nawet jak ktoś kogoś dźga nożem, tak jak oglądaliśmy materiał. Ogólnie przemoc domowa, ja uważam, że jeżeli ktoś do takiego stopnia, no bo wiadomo, że jak uderzysz kogoś po prostu w jakichś tam emocjach, uderzyliście siebie nawzajem, bądź ktoś ciebie uderzył, no to niech spierdala na szczaw. Wiadomo, że tam się pokłócicie i tak dalej, no ale jeżeli jesteś katowany, pobity po prostu do momentu, kiedy kurwa naprawdę ci się krzywda po prostu dzieje, nie, że tam z liścia dostałeś czy coś, tylko naprawdę krzywda ci się dzieje, no to uważam, że 3 lata to jest za mało. Uważam, że taka zbrodnia, no to on ją w ogóle zabił, tą dziewczynę, no zatłukł ją na śmierć po prostu. No, zwyczajnie, normalnie zatłukł, czyli w męczarniach kolosalnych. On powinien mieć karę dożywocia, ewentualnie po prostu śmierć. Karę śmierci powinien mieć, a nie żyć, bo nie jest to człowiek godny życia, przynajmniej z mojej perspektywy. Natomiast jeżeli chodzi o takie przemoc domową, no to powinno to być o wiele bardziej karane, jeżeli jest coś takiego, że ktoś bije dziecko, ktoś bije tam swoją żonę, czy żona bije męża, bo też coś się zdarza, rzadziej, bo rzadziej, ale się zdarza. To ja uważam, że kary powinny być bardziej adekwatne do czynów. Jeżeli ktoś był katowany i cały czas jest w szpitalu, no to raczej ten człowiek powinien mieć minimum z 10 lat więzienia i do tego jeszcze pracę w więzieniu na rzecz poszkodowanego. No ale wiecie, no prawo jest jakie jest niestety i nic na to nie poradzimy, zwłaszcza w takich krajach jak Kazachstan, więc no ciężko, ciężko. 1.11. Cynko muszę, bo się uduszę, dwie płaczące, śmiejące się minki. Mam 34 lata, w szkole mieliśmy w gimnazjum pogadankę o seksie, chodziłam do katolickiego gimnazjum. Na tych jakże pouczających lekcjach stary nauczyciel od historii opowiadał nam dziewczynom, jak wygląda okres. Nawet jednego pytania nie dostał na tych pouczających lekcjach. A jak tłumaczył nam, co to współżycie i jak wygląda w jego opowieści, brakowało tylko smoka. Więc ja się zgadzam, że w szkołach te lekcje są o tyłek potłuc. A jak opowiadał, jak wygląda poród, przez miesiąc miałyśmy traumę. Ja powiem tak, lepiej by było, gdyby pokazał wam po prostu film, na którym jest poród i byłaby trauma do końca życia. Okej, całkowicie szczerze, ja miałem dobre lekcje w gimnazjum, jeżeli chodzi o tam seksualność i tak dalej. Mnie uczono naprawdę o chorobach wenerycznych i tak dalej, więc jakby ja nie narzekam, jeżeli chodzi o na lekcje w gimnazjum. W późniejszych latach rzeczywiście te lekcje wyglądały tak, że siedzieliśmy i robiliśmy co chcieliśmy, więc tu się zgodzę, ale to też kwestia pewnie tego, że byliśmy już po prostu starsi i raczej, nie wiem, może po prostu nie chcieli uczyć albo myśleli, że wszystko wiemy, co też nie było zbyt rozsądne. Więc tak, wydaje mi się, że to jest kwestia tego, kto cię uczył. Jak komuś się chce, to będzie robił dobre te lekcje, a jak komuś się nie chce, to nie będzie ich robił dobrze. Ale mogliby po prostu stworzyć program nauczania odpowiedni do tego i wtedy mieć po prostu, jakby wiecie, schodek po schodku uczenia tego wszystkiego i można by było to normalnie pożyteczną lekcję z tego zrobić, a uważam, że jest potrzebna, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, gdzie tych chorób jest naprawdę dużo i nie tylko chorób, niebezpieczeństw ogólnie. Poza tym, gdyby były to porządne lekcje, to też takie ustawy typu, że zakaz aborcji, podejrzewam, żeby wtedy nie istniały, bo ludzie by sobie zdawali sprawę, na jakiej zasadzie to może wszystko działać, jak bardzo obciążający na przykład jest poród dla kobiety i nie każda kobieta musi się na to godzić. Druga sprawa, są zagrożenia w momencie, że możecie zginąć. Więc gdyby jeszcze uczono o tych w szkołach, to ta świadomość byłaby znacznie większa. I wtedy podejrzewam, że takie głupie ustawy o zakazie aborcji w Polsce by nie istniały. Bo teraz no nie wyobrażam sobie, żeby moja partnerka miała umrzeć teraz na stole, bo nie mają zamiaru po prostu usunąć płodu na chwilę obecną, nie? Więc ona będzie rodzić, na przykład urodzi martwe dziecko, ale przy okazji jeszcze sama umrze, nie? No rewelacja po prostu. I to się też wiąże w ogóle jeszcze z innymi rzeczami, więc uważam, że takie lekcje mogły być bardzo pożyteczne i powinny być, i one mogą być bardzo, bardzo wręcz niezbędne dla społeczeństwa, bo to po prostu zwykła świadomość. No, im więcej wiemy, tym lepiej funkcjonujemy. Więc wydaje mi się, że te lekcje mogłyby być dobre. No ale czy będą? Głupszym narodem troszeczkę łatwiej sterować i właśnie łatwiej jest robić takie osoby wymyślone zakazy, jak zakaz aborcji po prostu. Szacun, że broniłeś tą blondynkę, ale prawda jest taka, że w takich rozmowach dłużej mówi ten, kto głośniej drze ryja. Będzie to kulturalna rozmowa, czy na odwrót w rozmowach marginałów. Jest cyrk i to na rękę projektu, bo jest show. Co do prowadzącego. Jego interes nakręcał content ze scenariusza, w tym on po prostu zrobił pomyłkę, że zrobił z tego dyskusję. A jak konieczna była stricte dyskusja, to musiałby skrócić scenariusz. Chyba zda sobie z tego sprawę prędzej czy później. Co do twojej reakcji, fajnie roztworzyłeś żartami długą, nie bardzo udaną dyskusję, dlatego piszę to tu, a nie na oryginalnym filmie. Bardzo dziękuję za komentarz. No, muszę powiedzieć, że jeżeli chodzi o prowadzącego, to nie za bardzo mi się to podobało. Znaczy, ja lubię bardzo kanał, nie wiem, ale się dowiem, naprawdę go lubię, bo on ma naprawdę fajne, naprawdę fajne tematy poruszają i bardzo dobrze robią filmy. Natomiast ta rozmowa mnie strasznie irytowała, potwornie mnie irytowała. On w ogóle nie przerywał tym kobietom, gdy one się przekrzykiwały. Znaczy, on przerywał tylko tym rzekomo normalnym, tradycyjnym kobietom, a jak już chodzi o OnlyFansiary, to kompletnie nic. W ogóle nie przerywał im, pozwalał im się drzeć, pozwalał im przerywać. Zero, zero rozmowy kulturalnej uważam. I tak naprawdę dobór gości był też moim zdaniem kijowaty. Ja wiem, że to może on po prostu pomyślał, że to będzie lepsza rozmowa, że tutaj mamy jakąś tradycjonalistkę, jakąś katoliczką, potem mamy jakąś tam psycholog, mamy streamerkę, więc też mogłaby coś od siebie powiedzieć, jako taki zwykły człowiek, który sobie streamuje, jest bardziej znana.
I mamy jakiegoś studenta, studentkę, przepraszam, tylko że ta studentka, ta blondynka, mimo że ją broniłem, no to ona rzeczywiście nie miała nic mądrego do powiedzenia, ani w ogóle dość do powiedzenia nie miała. Ja bym po prostu, tamte dwie kobiety od tradycyjnych, to po prostu, ja nie wiem, one nie rozmawiały w ogóle. One po prostu nic nie mówiły, one nie miały nawet możliwości mówić, bo w momencie, w którym ta blondynka zaczynała się rozkręcać i swoje zdanie mówić, to trzy razy zrobiono tak, że jej ucięto, przerwano i po prostu gościu mówi, dobra, jedziemy do kolejnej tezy. To było chamstwo totalne, prostactwo. Uważam, że, bo wiecie, ja jestem chamem i prostakiem, ja się drę, ja klnę i tak dalej, ale jeżeli chodzi już o rozmowę taką, gdzie by ktoś mnie zaprosił na taką dyskusję i byśmy dyskutowali, to ja bym dawał się po prostu wypowiedzieć, wypowiadałbym swoje, nie darłbym japy, nie robiłbym takiego czegoś, no bo to chodzi o zwykłą kulturalną rozmowę. Ścieramy nasze poglądy, nasze myślenie, tylko że problem też jest taki, że tylko i wyłącznie uważam, że OnlyFansiary w tym w sumie dobrze wyszły i ta pani psycholog. Reszta była słabiutko, bo katoliczka to nawet, powiem wam szczerze, że ona nie potrafiła obrać w słowa tego, co myśli. Jak nie potrafiła, to wybuchała <laughs> agresją i po prostu krzykiem. Przebrywała później sama, stała się bezczelna w pewnym momencie, ponieważ jak nie wie, jak coś powiedzieć i nie ma pojęcia, jak po prostu wybrnąć z danej sytuacji, z danej rozmowy, to po prostu zasłania się religią albo dzietnością. Jakby no słabizna, nie? I w ogóle te jej chamskie pytanie, jesteś katoliczką? Jesteś katoliczką? To jest idiotyczne. Po prostu, gdzie pani psycholog mówi do niej, że no jest wierzącą, a katoliczką, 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 jakby to, co miało w ogóle najmniejsze znaczenie, to nie ma najmniejszego znaczenia i się ujebała tej dzietności, co jest irytujące potwornie. Dzietność, dzietność, dzietność i cały czas dzietność. Mamy problemy w kraju, spoko, rozwiążę to dzietność. No oczywiście, że tak. Ogólnie ja mam też wrażenie, że ona po prostu chciała w ten sposób, w taki sposób, że ona o tej dzietności, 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 żeby ona nie straciła swojej wartości. Mam wrażenie. To jest oczywiście moja opinia na podstawie tego, co ona mówiła i jak się wypowiadała i jej światopogląd. Ale ona po prostu, gdy jej się zaburzy to, że dzieci no nie są, no nie trzeba zmuszać całego społeczeństwa, to nie jest nasz jebany obowiązek, że każdy musi teraz w tym momencie robić podwójkę dzieci, żeby dzietność była w odpowiednim tym, no bo nie oszukujmy się, dla przetrwania pokolenia oczywiście, że tak, dla przetrwania ludzkości oczywiście, że tak, dla lepszego funkcjonowania państwa również tak, ale każdy ma z nas własną wolę i niech sobie każdy robi co chce i czy dzieci będą, czy nie dzieci, czy dzieci nie będzie, to już wasza decyzja i w momencie, w którym jej się to zaburza, to ona traci swoją wartość, ja mam wrażenie. I dlatego ona tak reaguje, tak agresywnie i tak, wiecie, Boże, bo ja spełniam swój obowiązek, to jest najważniejsze na świecie. Bo jak jej się to zabierze, to ona nie ma wartości własnej, mam wrażenie, po prostu. I dlatego ona tak reaguje. Była bardzo irytująca, najbardziej irytująca osoba z nich wszystkich, nie? Ta blondynka też była irytująca, no i ta grubsza kobieta z OnlyFansiara, ta, no tak irytująca była, że szok, przerywała, wymądrzała się. Ech. Ale ta druga na totalny pozytyw jak najbardziej wyszło na moje, bo uważam, że fajnie się wypowiadała, była kulturalna, tak samo pani psycholog, rewelacja. OnlyFans, pornografia i tak dalej też jest szkodliwa. Szkodzi dzieciom i nie tylko właściwie. Na OnlyFans trzeba tam zapłacić za to, ale to już nie trzeba wchodzić na OnlyFansa, żeby zobaczyć prawie, że nagie kobiety. W sensie nie trzeba wchodzić, żeby nagie nawet zobaczyć, tak? Wystarczy wejść na Instagrama, społeczeństwo oślepione seksem jest słabe zawsze. Jak dla mnie to idzie za daleko. Ja rozumiem wolność, otwartość i tak dalej, ale trzeba też być odrobiną odpowiedzialnym za to, coś robi się w necie, a nie, że się normalizuje dziwki, bo to głównie się rozchodzi. Często są dumne z tego, co robią, widać, że ludzie za mało świadomi. Osobiście uważam, że wszystko w nadmiarze jest szkodliwe, natomiast no, nie mogę się tutaj z tobą zgodzić w 100%. Okej, teraz zacznijmy od tego, że takie zdjęcia na Instagramie, które dziewczyny wstawiają w jakieś tam bieliźnie, w jakieś tam no, seksowne focie, bardzo często są przykryte miejsca intymne i szczerze mówiąc one się dosłownie nie różnią niczym od tego, jak dziewczyny są na plaży, po prostu w stanikach i strojach kąpielowych, bo gdy się położą, to też mają takie różne pozy, czy tam jak próbują wstać, to też jakiś facet może sobie spojrzeć i ma wypięty tyłek, więc jakby tym to się nie różni, więc mnie takie zdjęcia kompletnie nie rażą. Ja lubię też sobie czasem zobaczyć, bo mi wyskoczył gdzieś tam w internecie, sobie luknę i po prostu jadę dalej. No nie wiem, może to ja po prostu mówię ci z perspektywy mojej jako faceta, no ale no przepraszam cię bardzo, no ja nie jestem za tym, żeby kobiety się zakrywały, bo lubię na nie patrzeć, nie? Natomiast jeżeli ktoś myśli, że to jest szkodliwe, no to ja nie bronię po prostu. Mi to tam nie, lotto, że tak powiem. Jeżeli chodzi o OnlyFansa, no są dziewczyny, które po prostu wstawiają tam nagie zdjęcia, są dziewczyny, które na pewno wstawiają jakieś po prostu ponętne zdjęcia. Nawet pamiętam, jak Julia Żugaj się wypowiadała, że ona by chciała założyć OnlyFansa, żeby tam mieć seksowniejsze tańce. No bo wiadomo, że ona tam na TikToka czy czegoś tam nie wstawi jakieś tam super zajebiste ruchy seksowne, a na OnlyFansa by chciała i nie, że będzie naga, tylko że po prostu ostrzejszy taniec tam da, bardziej ponętny, wiecie, o co chodzi. Pewnie by się pojawiła jakaś rura i tak dalej, co wcale nie jest łatwe takie tańczenie.
Wręcz niektórzy ludzie mogą powiedzieć, że to jest sztuka i szczerze mówiąc mogę się z nimi zgodzić, bo jeżeli to wzbudza w kimś emocje, nie tylko seksualne, ale po prostu emocje, bo ktoś tam faluje ci na róże i tam jakieś wygibasy robi, no to przepraszam was bardzo, ale to jest wiele, wiele, wiele setek godzin treningów, a nie, że nie mówię tutaj o dziewczynach, która dotknie rury i po prostu dupę wypnie, bo to nie o to chodzi. Chodzi mi tutaj o taniec, więc no tak, ale to, więc nie można kategoryzować każdą OnlyFansiarę do tego samego, natomiast aktualne, które tam są powiedziane, no to rzeczywiście to są kobiety, które po prostu robią jakieś tam specjalne nagrania, rozmawiają z tymi klientami, bo ta większa kobitka, ja nie pamiętam, jak ona miała, ta OnlyFansiara większa, z wielkimi balonami, które lubiła pokazywać, to sama mówiła, że ma jakieś tam rozmowy ze swoimi klientami, prawda, więc jednakże ja bym chciał zaznaczyć, że OnlyFansiary, nawet jeżeli mają jakieś seksowne nagrania i tak dalej, przepraszam was bardzo, ale ja ich nie kategoryzuję po prostu w ramach dziwki, w ramach kobiet do towarzystwa tak naprawdę. To jest troszeczkę inny odłam, dużo lżejszy uważam, no bo one nie sprzedają własnego ciała, tylko sprzedają dosłownie wygląd własnego ciała, nie? Jest różnica od dziewczyn, które po prostu gdzieś tam na ulicy dają albo wchodzą do samochodów. No uważam, że tamto to jest obrzydliwe i ryje psychę. Tutaj one sobie robią w własnym zaciszu domowym, niczym się to nie różni, jak ja teraz do was gadam i po prostu w tym momencie mnie widzicie i one po prostu robią to samo, tylko że sobie zdejmują ubrania. No nie wiem, może ja mówię tak bardziej z perspektywy faceta, że po prostu no nie będę ukrywał, że ja lubię takie rzeczy, więc no też zastanówmy się, czy prywatnie między sobą, no ale właśnie to jest to, że prywatnie w związku to co innego. Ach, no co ja mogę wam powiedzieć, no ja też nie jestem za tym, żeby każda kobieta się pokazywała, bo takie rzeczy powinny być po prostu prywatnie. No ale z drugiej strony, no nie wiem, może mi za 10 lat się zmieni kompletnie myślenie. Nie wiem, ja się ogólnie zmieniam co roku, praktycznie moje myślenie się poszerza. Byłem głupi, teraz jestem troszkę mniej głupszy, ale zawsze głupi. <laughs> Więc wiecie, no, człowiek się uczy całe życie i poglądy też się zmieniają, więc nie wiem, co mi odpierdoli za 10 lat. Może dostanę jakiś kryzys wieku średniego i też będzie, wiecie, różnie, że tak powiem. Natomiast, no co ja mogę ci powiedzieć, no jeszcze. OnlyFans, czy jest zły, czy dobry, no on w ogóle został założony nie dlatego, żeby tam kobiety nagie sobie latały, tylko <laughs> żeby z fanami swoimi ludzie po prostu mogli koegzystować i żeby fani mieli większy wpływ na twórczość danego tam jakiegoś influencera, artysty i tak dalej, no ale wyszło jak wyszło, no proszę państwa, no co ja mogę wam powiedzieć. Cieszę się, że wróciłeś do formatu czytania komentarzy, uśmiechnięta buźka. Uwielbiam to oglądać do śniadania, więc o więcej poproszę. Spoko Vera, no problemo. No. Hajs na konto mi wyszli później, nie? No.
To tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Dziękuję za słuchanie i za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. A jak nie, to zmarnowaliście ile? Mniej więcej 19 minut waszego życia. Możecie podziękować w komentarzu.